Cześć!
Cześć! Witamy Was na naszym kanale!
Witamy Was na naszym kanale! To jest nasz MIOT F, słuchajcie.
Hej!
Najmłodsze króliczki teraz, w tej chwili. No i chyba w tym roku ostatnie, które się urodziły. Są ciemniuteńkie. <laughs> Jest tych...
Tutaj mamy samiczkę i chłopca. Tu jest chłopiec.
Tak, a jaki on trójkącik tutaj na tym, na buźce.
<laughs>
Pyszczku. O, taki trójkąt idzie. <laughs> Śmiesznie wygląda. Normalnie trójkątnie. I ten samiec ma właśnie jedną łapkę taką ciemną.
Ma łapki, jedną łapkę ma taką, no pokaż, pokaż. Taką
Ciemną, o właśnie, a drugą
ma jasną.
jasną. I jeszcze na grzbiecie ma tam taki pasek.
Ale tutaj ma taki z tyłu, tak w sumie.
Aha, aha. No. I z tyłu na tym białym tym, odwróć go może, się uda. Nie tak, nie.
<laughs>
Tak też. Cześć, jestem, nie wiem, jeszcze nie wiadomo kim jestem, ale jestem na pewno chłopcem. <laughs> No nie tak miałaś go odwrócić, tylko normalnie na plecy, ale tyłem do mnie. I tutaj właśnie chcę, o, tu pokazać. On tutaj ma taki właśnie, o, i on ten pasek taki ciemny idzie przez ten biały.
Aha, tu.
Biały idzie, tak przechodzi przez środek, nie, za ciemno, o. Biały właśnie, o, widzicie, nie? No, to jest nasz samczyk. Trochę przestraszony, bo on teraz,
Hejo. Niu.
no dobra, no nie, no to taki malutki jest.
Hejo.
A tutaj nasza samiczka, jaka potulna w ogóle, słuchajcie. <laughs> Ona jest RH, typowa RH, a RH to znaczy rysunek holenderski.
Ma tutaj dwie białe łapki z przodu i dwie podobne z tyłu.
<clears throat> Tak, o, takie plamki na łapkach tylnych. To jest typowy właśnie rysunek holenderski. O, czarno-biała jest.
Tutaj właśnie ma tutaj takie właśnie przechodzi jej właśnie całe tutaj futerko, a tutaj jest taka, no taka trochę troszeczkę przerwa, ale jest taki cieniutki, taki maleńki paseczek, ale tego nie za mocno widać.
Ładnie, no ładna, ładna, śliczna. Biały pasek. No i co? I co, okruszki?
<laughs> Jak się położyła.
Trochę się schowała tam pod brata.
Chodź.
Maluszki są.
Opka.
O.
Opka. I chodź tutaj. Opka.
O, ale są śliczne. Te króliczki jeszcze nie mają domu, czekają na swoich właścicieli, będą do odbioru tuż przed świętami.
Są słodziakowe. A my dziękujemy Wam za uwagę. Dzięki, że jesteście z nami. Super, że do nas piszecie. Staramy się odpowiadać w miarę jak najszybciej na Wasze komentarze i na Wasze pytania. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. Musicie zaznaczyć dzwoneczek
Dzwoneczek i kliknąć chcę otrzymywać powiadomienia z tego kanału.
i w ten czas będziecie na bieżąco. My Wam dziękujemy za to, że jesteście, że jest Was coraz więcej. Łapkujcie i piszcie w komentarzach, co myślicie. Albo <laughs> Do usłyszenia.
Chłopiec, dziewczynka.
Cześć!